Tą drogą do zwycięstwa za 3, 2, 1. Cześć, witajcie, ja jestem... Na pewno mnie nie znacie. Zobacz, wiecie co, jeśli chcecie wiedzieć, kim ja jestem, to podziękujcie, że czemu się nie przedstawiam jednemu typkowi, który się nazywa Patryk Fedak. Ja nie mówię, bo go znam, tylko że po prostu no on jest... Po prostu on mi napisał tam komentarz i się tak właśnie nazywa. <laughs> A więc podziękujcie mu, bo on mi zarzucił, że po co się witam i że bezużytecznie w ogóle stworzyłem ten kanał, a więc podziękujcie mu, zobaczcie, jak się nazywam. Chociaż tamtego komentarzu już nie ma. To nie oznacza, że źle, to dobrze. No i nie ma tego komentarza. Ciekawe, jak zniknął. Wiecie co, w sumie to ja nie wiem, jak on zniknął. Wy macie jakiś pomysł? Bo ja nie mam. Jak on mógł zniknąć? Chyba nie, raczej się nie dowiecie. W sensie, no, <laughs> nic, mniejsza. W ogóle ja sobie wyobrażałem takiego lidera, że ktoś tu wchodzi, ja jestem liderem w centrum Pokemon na środku Pokemon. Ja nie mogę. Oczywiście idziemy do LDR, czyli lider. Boję się jeszcze. Serio? Muszę to robić. Nie. Muszę to robić od nowa. No niestety. Wiecie co, oszczędzę wam tego. Widzimy się po cięciu. I lecimy za 3. Lecimy tą drogą do zwycięstwa za 3, 2, 1. I teraz. Nie o to chodziło. Mamy z nimi porozmawiać. I boję się. Boję się, co tu się stanie.
Już widzicie, z kim będziemy walczyli. Z bliźniakami. I to nie jeden lider dzisiaj, a dwóch. Okej. I ja teraz wiem. Przepraszam, czekajcie, ja muszę zrobić cięcie. Dobra, widzimy się po cięciu. Jakiś zwykły typek myślę sobie, jakie easy. Ale tak to ja sobie myślę, kurczę, niby proste, ale wolę ich nie lekceważyć. Tak sobie teraz myślę. I wiecie co? Nie wiem, kogo zaatakować. Solrock, Zemsta Słońca, pamiętam to jeszcze. Jest w sumie 14, jeszcze dzionek. Atakujemy Solrocka, bo jest dzień i chce się zemścić. Z tego odcinka Zemsta Słońca. Zemsta musi być słodka. Oczywiście Pokemona sobie tu zmieniamy, bo inaczej będzie słabo. Oczywiście bierzemy jakiegoś Pokemona, ciekawe jakiego, bo nie mam pojęcia, ale bierzemy chyba, nie wiem kto. Skorupę Sandy. Myślę, że skorupa A, mniejsza. Myślę, że skorupa Sandy. A, dzionek. Widać, w Pokemonach też jest dzion. Niestety będą ogniste ataki, kurcze. A ja jestem wodny. Myślę, że skorupa Sand wytrzyma troszkę więcej. Co to był za atak? Light Screen? Nie znam tego ataku szczerze. Oczywiście używam Bite'a na Solrocka, bo muszę zrobić dla nich zemstę. Jak mówiłem już, bierzemy oczywiście Rock Tomba, bo inny atak nie zadziała, no Lunatona. Wiem, że to mało zadziała, no nie zadało to. No ale Lunatone speed ma słaby teraz, a więc absorbuje światło. On absorbuje moc i kurczę, skorupa Sand prawie zginął. Bite. Okej, ja muszę To nie zadało dużo, na szczęście. Tylko wiecie co? Ty zaatakuj, nie bajt. Oczywiście Solroka, a ty weź sobie potionkę, serio. Ty musisz użyć Hyperpotion. Hyperpotion. No jakoś tak. Okej, skorupasant. Zażyj ten lek. Jak to zabrzmiało w ogóle, beka była. Znaczy bekowo to zabrzmiało jakoś. I dobrze zrobiłem, robiąc to. No myślałem sobie, że już Solrock padnie. A to się nie stało, kurczę. Muszę zabrać tego poka. Tylko kogo wziąć zamiast niego? Nie wiem. Gredos tu ma robić robotę, a więc ty będziesz zażywał lekarstwo. Taki mam plan chociaż. Wiem, że dużo stracę, ale Altaria mi się przypomniała, jak powiedziałem, że dużo tracę. Z Altarią było gorzej. Psychik. Chciałem powiedzieć, że to nie pierwszy raz, gdy robię taką taktykę. Żeby nie było. To ja już robiłem kiedyś taką taktykę w Fire Red. Nie udało mi się. Nie. Mówiłem, że mi się nie udało. Kurczę, kogo ja mam tu dać? Nie mogę. Myślę. Kogo ja mam? Dobra. Boli. I to bardzo nie wiem, kogo zastąpię. Ja cię, co ja zrobiłem? Nie. <laughs> Oczywiście licznik. Niestety. A, trzeba zmienić. Aż 9 straconych. Nie idzie mi dobrze w tym Nuzlocku. Jestem słaby w Nuzlocka, teraz wiem. Już o tym. Dobra, bierz. Bym wziął mega ewolucję jego, ale nie mogę. <sighs> Serio, ile wy macie tych hiperpotionek? Myślałem, że to ostatnia. No ech. Dlaczego podwójna walka? A, śpi. Dobra, tego mogłeś uśpić.
Light screen off. Dobra, atakuję Solroka. Mam nadzieję, że się przebudzisz niedługo. Ech. Sunny Day. Nie. Czuję się jak z Altarią. Dlaczego ta walka mi robi takie problemy? Psychik. Nie. Kurczę, ja nie mogę. Bite. Nie! Nie Aqua Tail, Bite. Solrock. I teraz patrzcie. Pierwsza hiperpotionka leci na Gyaradosa. W sensie, że pierwsza, która leci na Gyaradosa. Nie wiem, kim ja zastąpię cię, gościu. Nie! Nie absorbuj światła! Uff, uff, już myślałem, że użyjesz na Magikara. Solrock. Zemsta była słodka. Wiem, że teraz Lunatone spotkanie słońca z księżycem bolało. To bardzo, kurczę. Lunatone. He, he, he. Lunatone. Teraz ci nie odpuszczę. Nie odpuszczę ci tego, tej mojej skorupy. Nie, nie będę mógł ci tego odpuścić. Oj, uwierz mi, nie będzie dla ciebie ciekawie. Słońce rozwaliliśmy, musimy rozwalić księżyc. Giń w czeluści swoich koszmarów. I psychik. A, chcesz psychika użyć? Może komuś podamy dawkę rozwalającego dzisiaj twój kamienny, jak na księżycu, pancerz zostanie rozbity przez ogromne ugryzienie Gyaradosa. Myślałeś, że niszcząc, wyniszczając naszego Sandslasha będziesz mógł se pójść? Nie! Właśnie już nie masz szans. Rozbiliśmy ci wszystko, co trzeba było. Giń. Wczułem się nieźle. Chociaż na serio nie wiem, co ja tam zrobię.
Odznaka kolejna. Okej. Uff. Mamy odznakę. Jej, ale boli. Wolałem zwykłe... <laughs> Wolałem już swojego Sandslasha. Ale niech wam będzie. To był odcinek tylko, żeby dokleić sobie, że druga część pierwszego odcinka może... Tak. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek się wam spodobał. Tak, bo ja go już kończę. Nie zamierzam. Po tym, co zrobiłem, znaczy zobaczyłem, nie zamierzam robić dalej tej walki, a więc tylko pójdziemy, przeteleportujemy się, jak tylko się da i uciekajmy, póki się da z tej wyspy. Co jest? Rayquaza? Nie, to niemożliwe, przecież Rayquaza... Co tu się stało? Może jeszcze zaś? Myślałem, że już... Nie! To będziemy się nurkować. Co się stało? Co tu się dzieje?
Rayquaza powróciła, ale czemu by miała nie powrócić? Wiem, ja nie czytam tego, <laughs> przepraszam, ale... Będziemy nurkować, nie podoba mi się to. Będziemy nurkować, nie podoba mi się to. Będziemy musieli znowu szukać tuneli. Nie. Ale użyjemy dive'a. Ach, to... Co tu się dzieje? A teraz spokojna muzyczka. Okej. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek wam się spodobał. Zostawcie lajka, suba i widzimy się.